Dzień dobry, dzisiaj będzie wyjątkowy dzień. Otóż dzisiaj jedziemy spełnić pewne moje marzenie i jedziemy odebrać samochód. Nie będę Wam tutaj budził takiej nuty tajemniczości, bo na miniaturze pewnie widzicie, o jakie auto chodzi. Jest to Porsche dziewięćset jedenaście. Ten samochód to jest efekt prowadzenia na YouTubie tego kanału, kanału Biznes od Początku. I dzisiaj trochę więcej o tym Wam opowiem, jak prowadzić YouTube'a w taki sposób, żeby to przekładało się na pieniądze. Zarówno jeżeli jesteś przedsiębiorcą i chciałbyś prowadzić swój kanał firmowy albo pojawiać się w ogóle na YouTubie, bo to może być bardzo duża dźwignia dla Twojego biznesu, albo jeżeli jesteś tak jak my, YouTuberem i chcesz dzięki YouTube'owi zarabiać, bo wbrew temu, co ludzie sobie myślą, no to ja uważam, że dziewięćdziesiąt pięć procent YouTuberów w ogóle na tym nie zarabia, bo skupiają się tylko na nagrywaniu filmów, a nie skupiają się jeszcze na tej części biznesowej. Od razu uspokajam, nie kupuję Porsche dziewięćset jedenaście jeszcze. W jaki sposób to auto trafia w moje ręce? Swoją drogą, kiedyś ten samochód nie podobał mi się, nie rozumiałem fenomenu tego auta, ale tak samo kiedyś nie smakowało mi piwo i musztarda. Także człowiek gdzieś tam dojrzewa i te gusta się zmieniają, ale coraz więcej gdzieś tam znajomych przedsiębiorców mówi o tym, że jest to samochód chyba najlepszy, sportowy, auto, które nadaje się do takiej codziennej jazdy i auto, które nadaje się dla osób, które są wysokie. A ja mam prawie metr dziewięćdziesiąt wzrostu, więc dzisiaj jedziemy, y, testować to auto. I zaleta prowadzenia takiego kanału na YouTube jest taka, że, y, poznajemy dużo przedsiębiorców, ciekawych ludzi, którzy nam swoje auta udostępniają. I tak samo jest dzisiaj. Dzisiaj to auto dostaniemy, bo nagraliśmy wywiad z pewnym przedsiębiorcą, który przez ten film zarobił bardzo dużo. No i zadzwonił do mnie, powiedział mi, że wywiad dał mu tyle i tyle. I jeżeli chce, no to w ramach takiego podziękowania z jego strony mogę sobie ten samochód na cały dzień wziąć. I podobną sytuację mieliśmy kiedyś z naszym gościem Piotrem, który gdy zaczynaliśmy w ogóle YouTube'a lata temu, z dwa lata temu, myśmy wtedy YouTube'a prowadzili może pół roku, a on nam pożyczył swojego Rolls Royce'a za jakieś półtora czy dwa miliony i my tym Rolls Royce'em jechaliśmy na kolejne nagrania do dewelopera i ten deweloper był bardzo zdziwiony, że dwóch młodych, rozpoczynających swoją karierę YouTuberów przyjechało do niego takim samochodem. W tym odcinku będziemy dużo mówić o pieniądzach, o zarabianiu na YouTubie i jak robić filmy tak, żeby one przekładały się na pieniądze, jeżeli macie swoje firmy, chcecie na YouTube'a wejść. Więc trochę Wam opowiem też o tej mojej perspektywie jako YouTubera. My przetestowaliśmy na YouTubie praktycznie wszystkie formy zarabiania. Mieliśmy współpracę długoterminowe, krótkoterminowe, Mieliśmy jakieś swoje produkty, bo mamy wydane trzy książki. Inne produkty teraz gdzieś tam są w kolejce, więc człowiek cały czas eksperymentował, tego modelu biznesowego szukał i zaczynaliśmy od współprac takich długoterminowych. Ten kanał mógł powstać dzięki wsparciu partnerów. Partnerem kanału od samego początku, jeszcze zanim ten kanał powstał, była firma S E O host kropka p l, najszybsze serwery i najtańsze domeny. Jest to też Lodolandia, największa franczyza lodowa w Polsce. A ostatnio dostałem taką możliwość współpracy z marką O B D Eleven. To jest producent takich urządzonek do auta. Dlaczego ja się na to zgodziłem? Bo to jest w ogóle ciekawa sprawa. To jest urządzonko, które można wpiąć sobie do auta, zczytać wszystkie błędy z komputera i wykasować, wiadomo, ja mam B M W, więc takie usuwanie błędów z komputera jest bardzo przydatne. Ha! Tylko sześć błędów w B M W. Nie ma źle. I to, co możemy sobie zrobić, to wejść w aplikację. I tutaj mamy różne bajery, które możemy sobie w tym aucie włączyć, a to, na czym mi zależy, to wyłączenie właśnie start-stopa. Dobrze, zobaczymy, czy to zadziałało i ruszamy na Wrocław. Włączamy auto, domyślnie się świeci ten przycisk, czyli jest jak gdyby włączony. Tyle szczęścia po tylu latach działania start-stopu. Wreszcie w prosty sposób można sobie to było wyłączyć. Także zobaczcie sobie w opisie to urządzonko. Z kodem BIZOP dostajecie super ofertę. Także gorąco polecam. Nowy parking, a wygląda jak autostrada A jeden. Pofalowana. Opa! Dlaczego warto na YouTubie się pojawiać? Nie mówię o sytuacji, że ktoś chce być YouTuberem, bo to wymaga dużo pracy, ale mówię o sytuacji, gdy prowadzisz swoją firmę i zastanawiasz się, czy na tego YouTube'a wchodzić, czy ludzie cię tam będą hejtować, czy w ogóle jest sens to robić. Na pewno kojarzycie sytuację, gdzie ktoś był w ogóle nieznany w Polsce, pojawił się na jednym, drugim kanale takim biznesowym, a później zaczęli go zapraszać wszędzie i on w krótkim czasie budował sobie rozpoznawalność na całą Polskę. I to są takie sytuacje, gdzie twój biznes się zmienia bardzo mocno, bo jak budujesz sobie rozpoznawalność w całej Polsce, no to siłą rzeczy klientów masz dużo więcej. Bo ludzie na YouTubie zobaczą, jak się wypowiadasz, jakim jesteś człowiekiem i czy ty faktycznie masz wiedzę w tym temacie, o którym gadasz. Jeżeli masz wiedzę, no to ludzie ci po prostu zaufają, będą kupować od ciebie. W ten sposób totalnie zmiatasz konkurencję z rynku. W ogóle to jest ciekawa umiejętność, jeżeli ktoś potrafi prosto mówić o trudnych rzeczach, wyjaśniać skomplikowane rzeczy w prosty sposób, to jest mega umiejętność. No, taki na przykład Szymon Negacz, pozdrawiamy Szymona. Uważam, że Szymon ma tą umiejętność, czyli prosto opowiada o trudnych rzeczach i dzięki temu Myślę, że to jest jeden z ważniejszych czynników, który spowodował taki wzrost firmy u Szymona, że on po prostu o trudnych rzeczach potrafi dobrze opowiadać, przez to ten cały jego marketing, ten content marketing, czy jego podcast, czy jego kanał na YouTubie tak mocno wpłynął na to, że tyle klientów zaczęło się do nich zgłaszać. Drugi argument to zaufanie. Jeżeli ktoś zobaczy Cię w internecie, jak się wypowiadasz, jak mówisz, o czym w ogóle mówisz, czy Ty faktycznie masz wiedzę w danym temacie, no to szybciej Ci zaufa. I to można zaobserwować też na takich różnych konferencjach biznesowych, jeżeli wybierasz się na takie wydarzenia czasami i zobaczysz na tym, na tej konferencji kogoś, kogo oglądasz w internecie, to będziesz mieć takie poczucie, że wy się znacie. Chociaż ta druga strona w ogóle cię nie zna, to tobie się wydaje, że się znacie. I to jest ta magia internetu, że ludzie cię oglądają i budują z tobą taką więź. I dużo łatwiej wtedy robi się biznes, jeżeli ktoś ma poczucie, że cię zna, że ci ufa, że ty faktycznie merytorycznie masz coś do powiedzenia, znasz się na danym obszarze, no to dużo łatwiej będzie ci wygrać z konkurencją, no bo robienie tego YouTube'a jest trudne, masa ludzi się tego boi, boi się wystąpić przed kamerą, więc niewiele osób to wykorzystuje, a no zbudujesz sobie po prostu rozpoznawalność, zaufanie, ludzie będą mieć poczucie, że cię znają, że ci ufają, więc chętniej wybiorą ciebie spośród innych firm. Wspominałem o tej przewadze, którą daje pojawianie się w internecie. Dlaczego ludzie tego nie robią? Często się boją i jest to trudne. My często mamy takie sytuacje, ja gdy mam z kimś nagrać odcinek, no staram się w jakiś sposób zweryfikować tą osobę jak mogę, tylko często jest to utrudnione, no bo często takie nagranie, które my robimy z tą osobą, to jest jego pierwsze nagranie na YouTubie, to jest jego pierwsze pojawienie się, więc materiałów z nim nie ma w internecie za dużo najczęściej. Nie ma za bardzo gdzie poczytać komentarzy na temat tej osoby, a nawet jeżeli jakieś komentarze gdzieś w internecie się pojawiają, czy pod naszymi filmami, no to ja też zawsze muszę na to patrzeć przez takie sito, bo ja wiem, jak internet działa. Jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi jest zadowolonych, nie napiszą komentarza, a to jeden procent niezadowolonych najczęściej tych komentarzy napisze najwięcej. Druga sprawa, my często mieliśmy takie sytuacje, że na przykład konkurencja pisała komentarze nieprawdziwe na temat naszego gościa. Czasem nawet na podstawie komentarzy też nie wiemy, czy te komentarze są prawdziwe, więc to też nie jest sposób na weryfikowanie gości, ale na przykład dzwoniłem do takiej osoby, rozmawiałem z tą osobą i przez telefon te osoby okazywały się super, świetnie się wypowiadały, mówiły bardzo konkretnie, a gdy trzeba było nagrać z nimi wywiad, przyjeżdżaliśmy do niej, włączaliśmy kamery, no to one nie wiedziały, jak się nazywają, nie potrafiły się nawet przedstawić do kamery. Po prostu było to dla nich tak stresujące, tak trudne, jeżeli trzeba jakieś zdanie wypowiedzieć do kamery. To jest też ciekawe, ostatnio prowadziłem ze sceny na, na Wielkiej Integracji u Kuby jeden panel, gdzie występowali przedsiębiorcy i mamy przedsiębiorców, którzy prowadzą milionowe firmy, a jak mają wyjść na scenę, powiedzieć kilka zdań, no to jest to mega stres, jest to mega trudne. Mam czasem takie wrażenie, że dużo łatwiej się zarabia dla nich miliony niż gdy trzeba się na jakiś temat wypowiedzieć. Więc jest to trudne, niewiele osób to robi, a jak ktoś zacznie to robić, no to z automatu zyskuje przewagę nad tymi wszystkimi, którzy tego nie robią. Odebraliśmy samochód. Jesteśmy w okolicach Kłodzka. Przejechałem tym autem pierwsze sto kilometrów i jechałem z takim bananem na twarzy, co pewnie Szymon Wam tutaj wrzuci w przebitkach. Także jeżeli ktoś się zastanawia, czy sobie kupić takie Porsche, ma dużo pieniędzy i no, stać go na to, to myślę, że ja bym sobie takie auto kupił bardzo chętnie. Mieliśmy dzisiaj pogadać o tym, jak robić YouTube'a. Jak robić YouTube'a tak, żeby to się przekładało na pieniądze w waszych firmach. No i ja bardzo często widzę, jeżeli przedsiębiorcy myślą o tym, żeby wchodzić na YouTube'a, no to oni najczęściej zastanawiają się nad tym, o czym nagrywać filmy, żeby to miało dużo wyświetleń. Bo im się wydaje, oni robią taki skrót myślowy, im się wydaje, że jak to będzie miało dużo wyświetleń, no to to się przełoży na dużą ilość klientów i ten film dużo dla nich zarobi. A wcale tak nie musi być. Ja tych filmów do internetu wrzuciłem już bardzo dużo i mieliśmy masę takich przypadków, gdzie na przykład nagrywałem jakiegoś TikToka, czy tam rolkę na Instagramie, mam kilka rolek, które mają powyżej miliona wyświetleń, więc są to takie wiralowe filmy, ale takie zasięgowe treści robi się zupełnie inaczej niż treści sprzedażowe. I może być tak, że nagrasz taką zasięgową rolkę, ale ona na nic się nie przełoży, totalnie nic się nie wydarzy. Będziesz się cieszył, że masz milion wyświetleń, ale nic z tego nie będzie. Z drugiej strony mieliśmy takie sytuacje, gdzie film po dwóch, trzech dniach od publikacji u nas na kanale miał dwa tysiące wyświetleń i gość odzywał się do nas, no, że ten film już poprzez to, ile usług ten gość sprzedał, zarobił ponad dziesięć tysięcy złotych, mimo tego, że miał względnie mało wyświetleń. Więc jeżeli chcecie wchodzić na YouTube'a, no to nie skupiajcie się na tym, co nagrywać, żeby to miało dużo wyświetleń, jeżeli robicie kanał taki, który ma dawać klientów waszej firmie, tylko trzeba te, te, do tego podejść zupełnie inaczej. Pierwsza, najważniejsza rzecz, to trzeba sobie określić cel takiego filmu. Po co my to nagrywamy, co my tym filmem chcemy osiągnąć. I tu nie chodzi o to, że my w filmie musimy koniecznie mówić, że wejdź na stronę taką i taką i zostaw tam swój, swoje dane kontaktowe. Możemy to robić, to się przydaje, ale wcale tak nie musi być, tylko musimy sobie w ogóle uświadomić, co chcemy osiągnąć i tak ułożyć sobie tą narrację, o czym w tym filmie będziemy mówić, żeby do tego prowadzić, żeby ten cel zrealizować. Ja Wam to podam na przykładzie. Niedawno nagrywaliśmy wywiad z Arkiem Ratajskiem z firmy Hellbag. Oni produkują takie plecaki awaryjne. Ten plecak kosztuje z wyposażeniem w okolicach dwóch tysięcy złotych. I oni u siebie w firmie mieli taką sytuację, że zgłosił się do nich youtuber z Niemiec, który chciał nagrać recenzję ich plecaka. Więc oni mu za darmo ten plecak wysłali. On taką recenzję na swój kanał wrzucił. I co się wydarzyło?
Ten film sprawił, że oni w ciągu pięciu dni wcześniej sprzedawali trzy plecaki dziennie, a po publikacji tego filmu zaczęli sprzedawać sto pięćdziesiąt plecaków dziennie. Oni w ciągu pięciu dni sprzedali tych plecaków za ponad milion dwieście tysięcy złotych. Po kilku dniach więcej, no mieli już ponad milion złotych zysku. I o co chodzi? Ten film z tym niemieckim youtuberem, cel tego filmu był taki, żeby sprzedać plecaki od nich. A z kolei my nagraliśmy z Arkiem wywiad i naszym celem nie było sprzedawanie ich plecaków, tylko nasz cel był taki, żeby do Arka zgłosiły się osoby, które mogą zostać dystrybutorami tych plecaków na inne kraje. Mogą zostać przedstawicielami na przykład na Stany Zjednoczone. I tak też się stało. Zgłosiły się osoby praktycznie z całego świata, z różnych krajów, Polacy, którzy tam mieszkają. Jeżeli taką współpracę uda się nawiązać, nie wiem na jakim to jest etapie teraz, ale jeżeli przynajmniej jedna z tych współprac dojdzie do skutku, jeżeli uda się na przykład pozyskać dystrybutora na Stany, no to oni mogą tysiące tych plecaków sprzedawać miesięcznie i to może być rzecz, która znowu tą firmę wystrzeli o, o, o kolejny poziom wyżej. Druga rzecz jest taka, że jak ktoś wchodzi na YouTube'a, to popełnia dwa podstawowe błędy. Jeżeli ktoś jest YouTuberem, czyli na przykład my, nasz kanał Biznes od Początku, można powiedzieć, że ja jestem YouTuberem, bo moją główną działalnością jest YouTube. To nie jest tak, że ja mam biznes i chcę promować biznes przy pomocy YouTube'a, tylko moją główną jakby działalnością jest YouTube, więc YouTuberzy popełniają taki błąd, że oni skupiają się tylko na nagrywaniu filmów. Nie skupiają się w ogóle na tej części biznesowej, czyli nie zastanawiają się nad tym, w jaki sposób będą na tym zarabiać. Mi się wydaje, że gdy będą mieć większy kanał, to będą wpadać jakieś pieniądze z tych reklam, które się na YouTubie wyświetlają, czy może jakieś firmy się do nich zgłoszą, a najczęściej tak nie jest. Ja to wielokrotnie powtarzam, u nas na kanale za dziesięć tysięcy wyświetleń naszego filmu, który nagramy, dostajemy z reklam YouTube'owych około stu złotych, sto do stu czterdziestu złotych. Więc to nie wystarcza w ogóle na pokrycie kosztów, gdzieś tam kosztów paliwa, a co dopiero na zapłacenie operatorowi, montażyście, czy, czy w ogóle jakiś zarobek. Więc z tego nie zarobicie. Jeżeli chcecie być youtuberami, no to od początku musicie się zastanawiać nad jakimś modelem biznesowym i praktycznie ta część biznesowa, ten wątek tej działalności zajmuje chyba nawet więcej czasu niż samo tworzenie, nagrywanie, publikowanie filmów. Więc może ludzie nie są tego świadomi, to teraz już wiecie, z czym trzeba się mierzyć. Bądźcie tego świadomi, że ta część biznesowa, o to też trzeba zadbać, jeżeli jesteście youtuberami. Z kolei jeżeli chodzi o przedsiębiorców, to jaki oni, uważam, popełniają błąd, jeżeli chcą zacząć działać na YouTubie, no to oni, przedsiębiorca, który chce poprzez YouTube'a promować swoją firmę, on popełnia taki błąd, że oni za bardzo chcą być youtuberami. Czyli wzorują się na youtuberach, chcą nagrywać takie same filmy jak youtuberzy, zastanawiają się, jakie filmy nagrywać, żeby to miało dużo wyświetleń, żeby być właśnie takim youtuberem, a kanał biznesowy, kanał, który ma promować swoją firmę, pozyskiwać ci klientów czy jakichś kontrahentów, ten kanał trzeba zrobić zupełnie inaczej. Zamiast na przykład, jeżeli ty, nie wiem, sprzedajesz fotowoltaikę, pompy ciepła, no to zamiast nagrywać wywiady z przedsiębiorcami i, nie wiem, z Mentzenem czy z jakimś traderem, którzy są osobami zasięgowymi, to owszem, nagrasz z nimi wywiad, możesz mieć więcej wyświetleń, ale to się nie bardzo przełoży na sprzedaż pomp ciepła u Ciebie.
Więc jeżeli masz biznes, no to ty powinieneś nagrywać w pierwszej kolejności filmy, w których ludzie szukają. Każdy z nas, jeżeli chce coś kupić, nie wiem, chcemy kupić powiedzmy robota koszącego, chcemy kupić smartwatcha, no to robimy tak, że wpisujemy, nie wiem, chcemy kupić Porsche dziewięćset jedenaście, robimy tak, że wpisujemy to na YouTubie, żeby zobaczyć jakieś recenzje, porównania, jak ten produkt wygląda i każdy z nas tak robi. Tak samo twoi klienci tak robią. Jeżeli ktoś chce na przykład kupić sobie pompę ciepła, no to na YouTubie szuka, jaką pompę ciepła wybrać. Czy fotowoltaika w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jeszcze się opłaca? I oni te hasła wpisują. Więc ty powinieneś w pierwszej kolejności nagrywać filmy, które będą właśnie odpowiedzią na te najczęściej pojawiające się pytania, pytania klientów, wątpliwości, to, czego twój potencjalny klient może w internecie szukać. To powinny być pierwsze filmy i mimo, że to będzie mieć sto wyświetleń na przykład, to i tak zarobi dla ciebie więcej niż tam nagrywanie jakichś wywiadów, czy jakiś właśnie tak jak my dzisiaj nagrywamy, my jako youtuberzy możemy coś takiego nagrywać, bo już mamy jakąś społeczność, która nas śledzi, a ty jak będziesz nagrywał film w swoim Porsche, no to niekoniecznie przełoży się to u ciebie na sprzedaż fotowoltaiki czy pomp ciepła, jeżeli o, o tej branży mówimy. Ja to zawsze będę powtarzać, lepiej mieć sto wyświetleń, jeżeli jesteś przedsiębiorcą, sto wyświetleń pod swoim filmem, ale takich, które się przełożą faktycznie na twój biznes i coś ci dają, niż próbować być youtuberem, mieć sto tysięcy wyświetleń, ale w biznesie nic ci to nie da, no bo bardzo dużo się napracuje, żeby te sto tysięcy wyświetleń mieć, a na nic się to nie przełoży. Co ja rekomenduję? Dwie opcje. Absolutne minimum, jeżeli chcesz prowadzić swój kanał, no to załóż swój kanał na YouTubie i na przykład jeżeli sprzedajesz produkty, pokaż, jak ten produkt wygląda, pokaż, jak on, jakich jest rozmiarów, jak on działa w użyciu, jak to funkcjonuje. Jeżeli sprzedajesz usługi, no to na swoim kanale odpowiadaj właśnie na te najczęściej pojawiające się pytania, odpowiadaj na to, czego widzowie mogą szukać, czyli jedno pytanie, jeden film na YouTubie. I kilka takich filmów możesz nagrać, niech to sobie w internecie wisi. Możesz też na przykład, jeżeli masz sklep internetowy z produktami, no to w swoim sklepie internetowym osadź taki film, gdzie pokazujesz, jak ten produkt działa. Druga opcja, tak jak było w przypadku firmy Hellback, nie musicie koniecznie robić swojego kanału, ale możecie nawiązać współpracę z jakimiś osobami, które już mają zasięgi, niech oni nagrają ten film. Tak samo jeżeli wasz biznes wymaga budowania jakiejś rozpoznawalności w internecie, marki osobistej, no to możecie wystąpić na kanałach takich jak nasz albo kanałach branżowych. Jeżeli, nie wiem, jesteś budowlańcem, no to nawiąż takie współpracę z kanałami typowo budowlanymi. Tam się możesz pojawiać i tutaj też jest to wygodne dla Ciebie, dlatego że po pierwsze, często będzie to wywiad, więc rozmawiasz z drugim człowiekiem, nie będzie to takie trudne jak mówienie do kamery, bo wiem, że dla ludzi jest to skomplikowane, jest to stresujące. Druga korzyść jest taka, że kto inny to nagra, kto inny to zmontuje, ty nie musisz się na tym w ogóle znać, nie musisz mieć sprzętu, nie musisz się tym zajmować, więc cała ta część ci odchodzi.
Słuchajcie, dwa miejsca, w które Was odsyłam. Jeżeli interesuje Was ten temat, chcecie wchodzić na YouTube'a, to wejdźcie sobie na stronę bizop kropka p l ukośnik YouTube. Tam możecie zostawić maila i tam ja nagrałem takie trzydziestopięciominutowe szkolenie, można powiedzieć, gdzie pokazuję, jak założyć swój nowy kanał na YouTubie i już w pierwszym miesiącu, jak mieć kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń, jak możecie od pierwszego miesiąca zarabiać, jak robić tego YouTube'a komercyjnie. To jest dla YouTuberów. Z drugiej strony ja w tym nagraniu też pokazuję, o czym powinni nagrywać kanał przedsiębiorcy. Więc tam sobie wejdźcie, to jest darmowe. Z drugiej strony też nagrałem taki kurs online dotyczący YouTube'a i ja też miałem, no widziałem taki problem, że YouTuberzy często właśnie skupiają się tylko na nagrywaniu tych filmów i nikt nie bardzo wie, jak robić tego YouTube'a komercyjnie, jak nawiązywać współpracę z firmami, co tym firmom proponować, gdzie ich szukać, jak to wyceniać. Więc o tym nagrałem kurs. Tam jest właśnie o tej części y, współprac z firmami, plus ta cała część, jak się robi YouTube'a, jak robić miniatury, jak robić filmy, jak to montować. Taki kurs wypuściłem, okazało się, że przedsiębiorcy też zaczęli go kupować, więc dograliśmy do tego jeszcze drugi kurs. Teraz, gdy taki kurs ktoś chciałby kupić, to może sobie wejść na stronę program kropka bizop kropka p l i tam dostaje dwa kursy. Jeden jest dla youtuberów, drugi jest dla przedsiębiorców, gdzie pokazuję, o czym konkretnie nagrywać, jak taki firmowy kanał na YouTubie prowadzić. Także w te dwa miejsca Was odsyłam, albo za darmo, albo płatne kursy, jeżeli ktoś ma ochotę. A za dzisiaj Wam dziękuję. Teraz zapraszam Was na tą część przyjemną, motoryzacyjną dla wszystkich miłośników. Będziemy spełniać marzenia i zapraszam Was na krótką przejażdżkę, kilka ujęć z Porsche dziewięćset jedenaście. Dzięki za dzisiaj.
You're up in the sky, I'll carry you home, home to the mountaineers. And soon, my friend, you'll see them again, the ones you left behind. But why does it feel like home isn't home? I've been in this war too long. It's in the air that I breathe, oh, it's in the trees. It shivers down my spine. Just in my soul as I walk through the gate.